Podłączono do mikrokontrolera Arduino żarówkę H cztery szeregowo do dwóch włókien żarowych. R M S piętnaście i sześćdziesiąt osiem setnych wolta, prąd trzy i dziewięćdziesiąt pięć setnych ampera, moc sześćdziesiąt jeden i dziewięćdziesiąt cztery setne wata. Urządzeniami wykonawczymi są stuamperowy tranzystor I G B T i mikrosensor optyczny odbiciowy. Tutaj właśnie jest wymieniony przeze mnie mikrosensor odbiciowy. Promieniowanie podczerwone odbija się od białego papierka. Arduino i potężny I G B T o prądzie przewodzenia stu amper aż. Podkręcimy troszeczkę prostownik. Bardzo jasne światło. trzy i dziewięćdziesiąt jeden było setnych ampera. Żarówka zapala się i gaśnie zgodnie z kodem funkcjonalnym wgranym do mikrokontrolera. Oscyloskop pokazuje wzrost napięcia, oscylacje napięciowe. Zobaczymy parametry. Nie są tak, tak czytelne, aż przy tym oświetleniu R M S jest piętnaście sześćdziesiąt cztery było wolta. Zobaczymy temperaturę na radiatorze. Ciepły, tak jak dłoń. Dziękuję.